W Muzeum Historii Katowic w oddziale imienia Pawła Stellera z okazji ferii zimowych są warsztaty organizowane dla dzieci i młodzieży. Ewa Liszka, starszy kustosz, pilnuje tego wszystkiego.
No, serdecznie zapraszamy na zimę w mieście. Wprawdzie ferie się kończą, ale u nas warsztaty można cały rok się w tym kształcić i wiadomo, warsztaty i uczą, i bawią. Mamy tutaj osobę, która prowadzi warsztaty, jest to asystent, artysta plastyk Łukasz Szostkiewicz, więc ma nie tylko wielki talent, ale też dużo cierpliwości do wszystkich <laughs> grup wiekowych, bo u nas również warsztaty są dla dorosłych i sprawdza się we, we wszystkich osobach, które przychodzą na warsztaty, no ze względu na pewno na miłość do sztuki i, i usilne próbowanie, aby tą miłość przekazać też tym, którzy tutaj mogą te warsztaty sobie zrobić. Są to osoby, które przychodzą kolejne lata i zazwyczaj właśnie w, na ferie zimowe spędzają u nas czas, co nas bardzo cieszy, ponieważ to świadczy o tym, że nasza praca jest potrzebna i, i młodzież, a przede wszystkim wychowawcy, którzy wiedzą, że tutaj młodzież kulturalnie spędzi czas i pozytywnie, i czegoś się nauczy i pozytywnie.
I czego się nauczy.
Przede wszystkim to, że chcą przychodzić do muzeum, a muzeum przestaje być taką instytucją tylko i wyłącznie do niedotykania i tylko oglądania, więc to też jest bardzo miłe. Zresztą nasz oddział jest w kamienicy, jest to taka namiastka domu i myślę, że zawsze dla młodzieży jest to duże zaskoczenie, ponieważ no, jeżdżą z rodzicami po różnych na pewno wielkich muzeach. Przychodząc tutaj zawsze jest taki moment zdziwienia, że to na pewno.
I ciepła atmosfera przede wszystkim.
No, myślę, że to właśnie tak się im kojarzy i to jest właśnie takie najistotniejsze, że muzeum niekoniecznie musi być tylko i wyłącznie instytucją przechowującą zbiory i dokumentującą te zbiory, a tu uczą się i bawią.
Dziękuję.
Dziękuję i zapraszam.
Dyrektor Urzędu Transportu Kolejowego Oddział Katowice Krzysztof Plewa przyprowadził dzieci ze świetlicy Świętego Wojciecha, którą się opiekujecie. To jest już chyba tradycja.
To już jest tradycja, to już jest trzecie takie spotkanie. Udaje nam się zawsze coś organizować dla tych dzieci już od trzech lat. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobrze, no bo z mojej oceny wynika, że ta świetlica działa bardzo sprawnie, bardzo dobrze i tutaj ja zarówno jako kierownik tej jednostki, którą się zajmuję, jak i wszyscy pracownicy chcą pomagać. Ja tak naprawdę tylko kieruję tym wszystkim, a tutaj inicjatywa pomocy każdorazowo wychodzi od pracowników.
Dzieci się uczą współdziałać, a także czegoś nowego doświadczają.
Tak, to prawda. Przede wszystkim poznają świat, poznają historię i to historię Śląska, czyli miejsca, w którym się znajdujemy. Ja uważam, że to jest niezwykle istotne, żeby zawsze znać tradycję, historię tego regionu, w którym się ktoś urodził, w którym się wychował. I wydaje mi się, że to szczególnie dla takich dzieci jest potrzebne. Po prostu to rozwija, daje nowe perspektywy i nowe możliwości.
Kolej, wiadomo, jest nerwem danego kraju. Dzieci też zdobywają jakąś wiedzę na ten temat.
Tak, oczywiście. Ja z racji swojego zawodu zawsze staram się wplatać te elementy kolejowe w każde organizowane przedsięwzięcie dla tych dzieci. Dlatego no tutaj jak najbardziej muszę powiedzieć, że ta kolej jest wplatana i te dzieci są też również kształcone w zakresie kolejowym.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Łukasz Szostkiewicz prowadzi warsztaty praktyczne z dziećmi.
Któryś raz z rzędu, co, co roku mamy tutaj taką możliwość, że gościmy właśnie dzieciaki ze świetlicy prowadzonej przez kolejarzy. No fajna sprawa, zawsze dzieciaki przychodzą w czasie ferii, korzystają z tego miejsca, tworzą swoje, swoje grafiki, trochę się inspirują też kolejami gdzieś tam na pewno. Pewnie ży- żyją trochę w takim otoczeniu kolejarstwa, myślę. I to, to potem się czasem przekłada na, na, na to, co tworzą.
Ale jest Dzień Dziadka, to też bardzo przeżywają.
No tak, tak, zaproponowałem im, żeby może zrobili coś a la laur na Dzień Dziadka, właśnie może któryś dziadek sobie tam gdzieś, gdzieś potem dostanie. Nawet zaproponowałem im, żeby pomyśleli, co ich dziadkowie lubią i żeby spróbowali to potem odtworzyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale myślę, że sam pomysł, robią coś innego niż na co dzień, to już jest dużą wartością, bo na co dzień nie, nie robi się grafik. Na, na co dzień się chodzi do szkoły, na co dzień się bawi, coś się ogląda, a, a grafiki pewnie są czymś takim sporadycznym, no ale mają taką możliwość, żeby trochę tego tematu.
Ale mają coś nowego, nowe przeżycia, nowe doświadczenia.
Tak, tak. Myślę, że to w dobie komputerów, smartfonów to taka praca manualna dużo daje. Jest, jest dużą nowością dla nich.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
W imieniu wszystkich dzieci z Świetlicy Świętego Wojciecha w Katowicach chciałam serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do zaproszenia nas tutaj do Muzeum Historii Miasta Katowic Pawła Stellera. Na ręce pani dyrektor chciałam wręczyć jak zwykle dyplom, bo tylko tym możemy się odwdzięczyć i powiedzieć co? Proszę, to jest dla Was, dla wszystkich pracowników. Również chciałam na ręce pana Jerzego wręczyć skromny dyplom za tyle lat pomocy, wsparcia, życzliwości od naszych dzieci i ode mnie też. Bardzo dziękuję. Proszę, proszę.
Dziękuję.
I oczywiście bez pani Eweliny, bez pana Krzysztofa byśmy się tutaj nigdy nie znaleźli.
Dziękuję, no.
Gdyby nie ich opieka przez tyle lat, wsparcie, życzliwość. Panie Krzysztofie, dziękuję.
Dziękuję. No to niespodzianka.
Pani dyrektor, te, te podziękowania są i dla pana Łukasza, i dla pana dyrektora, i dla pani, która nas tutaj też przyjmuje kawami, herbatami, ciasteczkami.
No właśnie.
Jesteście tak życzliwi dla nas, że brak mi słów. Dziękuję. I dla wszystkich jeszcze raz, bardzo proszę, dla wszystkich.
Dziękujemy również.
Ewunia, Tobie bardzo dziękuję. No to jest nasza taka wyjątkowa sytuacja, że nas jest tutaj trzy osoby i pełnimy wszystkie funkcje, a cieszymy się, że Wy się cieszycie i przychodzicie tutaj do nas znowu i myślę, że po raz kolejny Was znowu będziemy gościć. Także serdecznie Was zapraszamy. Również będziemy mieć, to już sobie może zapiszecie, to może z rodzicami przyjdziecie. Mamy Noc Muzeów szesnastego maja. Jest to taki specjalny dzień, kiedy muzea są wszystkie czynne, a u nas też będą warsztaty. Także bardzo zapraszamy już z rodzicami.